Pytacie, Marcin, jakie buty polecasz na lato? Powiem Wam tak, zamszowe mokasyny to jest naprawdę świetny wybór. One są miękkie, one są wygodne, one są bardzo uniwersalne, bo założycie je do wszystkiego, do krótkich spodenek, dłuższych lnianych spodni, a nawet do takich bardziej eleganckich spodni w kant. Jak najbardziej ta estetyka się wpisuje w letnie klimaty, ale najważniejsze, co musicie pamiętać, to to, żeby one były wykonane ze skóry. Bo bardzo często spotykamy się, zwłaszcza w sieciówkach, z czymś takim, że z zewnątrz jest wykonane ze skóry, mamy metkę, która jest oznaczona nawet, że te buty są skórzane, ale tak naprawdę wyściółka od środka to już jest poliester czy poliuretan. I to nie ma wtedy znaczenia takiego wielkiego, że to jest skóra, bo i tak wyściółka od środka jest syntetyczna i te stopy będą dalej Wam się pociły. Więc koniecznie wybierajcie takie, które są wykonane całe ze skóry i mają wyściółkę ze skóry lub tej wyściółki w ogóle nie mają. Dzięki temu będziecie mieli pewność, że Wasze stopy nie będą się pocić. Jeśli chodzi o kolorystykę, polecam Wam granatowe, polecam Wam beżowe, polecam Wam brązowe, takie uniwersalne kolory, które naprawdę dopasujecie do wszystkiego.